Dzisiaj odbywa się bardzo ważne wydarzenie, ponieważ rozmawiamy o toksynie botulinowej, ale naprawdę bardzo dogłębnie. I rozmawiamy o indywidualizacji dawek, czyli każdy pacjent jest inny i każde leczenie za pomocą toksyny botulinowej jest również inne.
Well, I prefer to use incobotulinum toxin A in all mimic indications in my patient because, in my opinion, it has the best benefit-risk ratio, seeing it for its low immunogenicity combined with a high efficacy.
Mamy możliwość posłuchać opinii zarówno lekarzy praktyków, jak i teoretyków. Wykłady dotyczące immunologicznego działania toksyny botulinowej poszerzają naszą wiedzę, dają wgląd w sposób działania preparatu i pokazują, jak ważna jest czystość, a co za tym idzie, bezpieczeństwo produktu.
Bo to jest nasza odpowiedzialność lekarska podawać toksynę botulinową bez białek kompleksujących, żeby w przyszłości pacjent nie nabył oporności.
To spotkanie utwierdziło mnie w przekonaniu, że preparat ten jest bezpieczny, dlatego że cechuje się najmniejszą immunogennością.
W dobie dzisiejszych chorób z autoagresji, na które cierpi duża część społeczeństwa, jest to szczególne wyzwanie, aby pracować z produktami bezpiecznymi dla naszych pacjentów, bezpiecznymi dla nas i dającymi wspaniałe rezultaty, które możemy stosować przez wiele lat.